No tak se dla ciebie usta. Tak se, bip, bip.
To pozdrówmy, kurwa, Kinię.
Pozdro, Kinia!
Kinia, Kinia nie zaginie!
Kinia, Kinia.
Nie, to nie śmieszne. Nie, to pozdrówmy kogoś innego.
Nie, chciałam pozdrowić całą moją rodzinę.
O co ty?
Czuję się zobowiązana w tym temacie, ponieważ czuję, że coś osiągnęłam w tym życiu. To jest naprawdę wiele. Móc pomalować usta na czerwono z moją Agą. Myślę, że to są poważne rzeczy.
Dzień dobry.
Dzień dobry. I oko na
Ja pozdrawiam zatem mamę mą, która dzielnie zbiera zieleniatki pod ziemią i tylko ona wie, gdzie one drzemią.
I za koperki się wygrzebały.
Uuu, to dam.
Za koperki.
No nie.
Koperka.
A ja! A poza tym... A ty coś za jeden, kurwa.
O.
Какой старый трек?
Dobra, nieważne.
2 года назад.
Posłuchaj, moja miła.
Bye.
O! Moja miła, moja miła.